Dzisiaj będzie przegląd przyszłych aktualizacji z Halloweenu. Przede wszystkim na początku zacznijmy od przeglądnięcia sobie strony Star Stable z tymi aktualizacjami. Mamy tutaj 4 tygodnie. Jednak już jest pół miesiąca. Tak się prezentuje jedna i druga strona. Tej drugiej napisali lipiec i sierpień, nie wiem dlaczego. No i tak to wszystko się prezentuje. My sobie dzisiaj omówimy tylko trzeci i czwarty tydzień, no bo tamte już są za nami. Będą chyba nowe dyńki do zebrania. Zacznijmy od trzeciego tygodnia. W trzecim tygodniu najważniejsze trzy elementy, drugi rozdział opowieści galopującego Thompsona, część pierwsza oraz cukierek albo psikus. Bardzo jestem ciekawa, co tam będzie się działo. No a teraz przeczytajmy sobie aktualizacji. Cukierek albo psikus. Tydzień trzeci, 26 października. Kasper i Linda analizują to, czego Lindzie udało się dowiedzieć o galopującym Thompsonie od zeszłego roku. Gdy skończysz pomagać Lindzie w tym tygodniu, psotnica zaprosi cię na zbieranie słodyczy. Z pewnością nie zabraknie świetnych wrażeń. Zacznijmy teraz z tygodniem czwartym. Drugi rozdział opowieści galopującego Thompsona, część druga oraz wraca szukanie duchów ze zwrotem akcji. Interesuje mnie to bardzo i to nie będzie koniec Halloweenu, bo jeszcze później będzie w listopadzie chyba tydzień albo dwa. No, zapowiada się spoko. Tydzień czwarty, 2 listopada. Wzywamy wszystkich łowców duchów. Czas poszukać duchów z archiwistą. Każdego dnia musisz znaleźć na Jorviku jednego ducha i zaprowadzić go do twierdzy. Kontynuuj drugi rozdział galopującego Thompsona razem z Lindą i Kasper. A teraz zajrzyjmy sobie do filmiku od Star Stable.
Never ever fall asleep. Gloom and leave my horses be.
Tak myślę, że będziemy mogli zdobyć jakąś taką dynię, mi się wydaje, w nagrodę, tą taką niebieską. Dużo rzeczy mamy z tamtego roku, ale jak widać, niektóre są nowe, odnowione czy nowe. No i tak by się prezentował ten filmik właśnie. Co myślicie o tym tygodniu? Ja myślę, że bardzo fajna rzecz, że robią coś takiego kolejne wieści z Jorvik. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki spoiler mały. No i dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.